Zamek wybudowany został w latach 1360-1365 na miejscu starej fortalicji drewnianej, zniszczonej podczas najazdu Krzyżaków na miasto w 1331 roku. Inicjatorem budowy zamku był arcybiskup gnieźnieński Jarosław Bogoria Skotnicki. Po pożarze w 1525 roku obiekt został przebudowany przez starostę Stanisława z Gomolina na renesansową rezydencję, którą ukończono w 1534 roku. Ostatecznie rolę obronną przestał pełnić w pierwszej połowie wieku XVII, kiedy otrzymał wczesnobarokową formę, stając się rezydencją biskupów Jana Wężyka i Macieja Łupińskiego. W połowie XVIII wieku niewielkie remonty przeprowadził biskup Krzysztof Antoni Szembek. W 1836 z nadania cara zamek z tytułem hrabiowskim otrzymał za zasługi w tłumieniu powstania listopadowego pochodzący z Estonii generał Karol Toll, który jednak nigdy w nim nie zamieszkał. Dopiero jego syn, Aleksander Toll, w 1848 roku dokonał klasycystycznej przebudowy obiektu w stylu romantycznym. Tollowie spolonizowali się i władali w zamku do końca I wojny światowej. W latach 1956-1967 zamek odrestaurowano i zaadoptowano na archiwum. Aktualnie mieści się w nim hotel wraz z centrum konferencyjnym oraz restauracja. Kompleks basenów znajduje się poza miastem na lewym brzegu Warty, pomiędzy mostem a zamkiem biskupim. Trudno go przegapić, bo budynek jest dość duży i wyposażony w dobrze widoczne od strony drogi zjeżdżalnie. Przed basenami znajduje się bezpłatny parking. Korzystający z dobrodziejstw gorącej wody mogą spędzać czas na dwóch poziomach. Na parterze ulokowano baseny zewnętrzne, w skład których wchodzą miejsca z jacuzzi, basen z masażami, basen solankowy z grotą, basen dziecięcy, sztuczna rzeka, dwie zjeżdżalnie i pogłębiony basen. Na piętrze natomiast znajduje się restauracja oraz dodatkowo płatna strefa saun. W niej turyści mogą skorzystać z łaźni parowej, aromatycznej, dwóch rodzajów saun, groty śnieżnej, basenu solankowego, basenu lodowego i tężni solankowej.